Kolejny gołąb, którego chcę przedstawić, jest to moim zdaniem samiczka ciemna, 75% Hardy Kruger. I tak, o numerze PL 0163 23 62 61. Ojcem tej samiczki jest właśnie gołąb, który usiadł drugi w superfinale na Krakusie w roku 2021 na dystansie 625 km. Także myślę, że to świetny wyczyn. Ojcem tego gołębia jest mój drugi as z Gostynia, wybitny gołąb rozpłodowy. On między innymi właśnie dał tego gołębia, który był drugi w superfinale na Krakusie, a jak również w roku 2018 roku jego syn zdobył pierwsze miejsce w finale na Giewoncie. Także myślę, że dwie takie czołowe lokaty w finale. Pierwszy w superfinale, drugi z 625 km. Oczywiście ten gołąb mógł być też pierwszy, bo przyleciały dwa gołębie. Mój gołąb wszedł jako drugi, ale one usiadły razem, także myślę, że to świetny wyczyn. Świetne pochodzenie. Jeżeli chodzi o gołębie u góry, to no jest ta podstawowa para 24,89 razy 885. Ich syn to ten drugi as z Gostynia. Super as rozpłodowy w mojej hodowli. Tak jak mówię, wydał już pierwszego i drugiego w finale. Jeżeli chodzi o mamę tego gołębia, jest to taka samiczka oryginalna od Hardy Krugera, nazywa się Black Rose. Jej pełna siostra dała gołębia Gusion, który był dziewiąty w finale w Afryce i dziewiąty w finale. No i był 19. asem Grand Average, czyli to chyba z całości wyliczony wynik. Także tak samiczka wygląda. Piękne skrzydło z wentylacją. Naprawdę taka bardzo okrąglutka, miła w dotyku, fajnie umięśniona. Takie skrzydło. Tak samiczka wygląda. Myślę, że naprawdę bardzo urodziwa samiczka, bardzo urodziwy gołąb o świetnym pochodzeniu. Ojciec drugie miejsce w superfinale na Krakusie, wujek pierwsze miejsce w finale na Giewoncie w 2018 roku. Gołąb godny polecenia. Z tej linii też miałem 77 na finale Algarve Red Derby w 2020 roku, także gołąb na pewno z wybitnym pochodzeniem, go polecam. Tak wygląda.